Od samego początku to chyba się ten czas coś tutaj nam jakoś zawsze uśmiecha, bo w zeszłym roku też byliśmy pierwsi. Tym razem też od samego początku szło nam super. Udało się to dowieść do końca.
No mamy trzecie miejsce w klasie S1. Jest to takie miejsce, które nas do końca nie cieszy, zwłaszcza że jest mała frekwencja, ale w roku daje nam to ciągle możliwość walki o najwyższy tytuł Pucharu Polski w 2019 roku. W związku z tym walczymy dalej, Baja Poland przed nami.